Dzień dobry wszystkim, ja jestem Czarny Pan, a to jest kolejny odcinek z Farminga 25, ale mam uświniony traktor. Wiecie co, zanim pojedziemy tutaj robić kolejne rzeczy na tym gospodarstwie, to myślę, że warto byłoby wejść do menu budowy i zbudować sobie jakąś myjkę. Myślę, że to będzie dobry pomysł, nie wiem jeszcze w którym miejscu dokładnie, ale może gdzieś tutaj na gospodarstwie przy płocie dalibyśmy radę sobie taką myjkę postawić. Mam tylko nadzieję, że ja gdzieś tutaj ją znajdę. Budynki gospodarcze, silosy, do budowy silosów, budowlane, zbiornik, zbiornik nie, to nie jest to. Dalej narzędzia, o, narzędzia, proszę bardzo. Za pomocą tej maszyny mogę wyczyścić brudne pojazdy i maszyny. W sumie fajnie, tylko ja bym chciał gdzieś tutaj postawić to, jakby to postawić. Zachodzi na inny obiekt. Ja mam w nosie, że zachodzi na inny obiekt. Dobra, tu będzie sobie stał. Jedyne 4300 euro, więc generalnie dość drogie narzędzie, ale nie ma co narzekać, nie ma co wybrzydzać. Pojedziemy, umyjemy maszynę po raz pierwszy, a potem, słuchajcie, pójdziemy sobie spać, dlatego że ja chcę wreszcie zakończyć już ten dzień, ten miesiąc. To już jest czwarty odcinek z tej serii, więc warto by było wreszcie pracować w jakimś innym miesiącu niż tylko w sierpniu. Natomiast najpierw umyjemy się, potem pójdziemy spać, a potem nie wiem, co będziemy tutaj dzisiaj grzebać w ziemi. O, mamy fajną lancę, tylko nie ma tutaj tego, nie mamy tego drutu, tego kabla, słuchajcie, ale to nic. No i teraz zobaczcie, czy jak ja leję po tym kole, to każde koło od razu jest mokre, każdy pojazd, tak, każda część pojazdu jest już mokra. Ale, czyli jest dokładnie mycie tak jak w poprzednim farmingu. Chodzi o to, że nie musimy lać po całej maszynie, tylko możemy lać po prostu po jakimś jednym elemencie. I to jest w sumie coś, czego można się było spodziewać. Nie mamy tutaj żadnego pozytywnego zaskoczenia, ale z drugiej strony, teraz jeszcze latarkę sobie przyświeciłem, z drugiej strony możemy teraz zauważyć ładne krople na szybach. No to znaczy na szybach, na maszynach bardziej, bo na szybach to chyba jednak nie. Zaraz wam to dokładnie pokażę, ale widać, że ten pojazd jest mokry. Dobrze to wygląda, tylko jeszcze wiecie co, umyję sobie w takim razie, o, umyję sobie po prostu jeszcze tutaj moją przyczepkę. Zawsze to będzie bardziej czysta. Okej, już mi się podoba. No i teraz czekajcie, może pokażę wam to, tylko odłożę sobie. Odłożymy? Odłożymy, dobra. I teraz chcę odłożyć sobie, o, teraz jeszcze latareczkę tutaj. No i zobaczcie, jak to wygląda. No są te krople, są, one się odbijają. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, no są. Patrzcie tutaj na przykład na tym metalu, jak to wygląda. Dobrze to wygląda, jestem zadowolony. A jak to będzie na lusterkach? Hop, wskoczę sobie tutaj. Może się uda, może się uda. Ja bym bardzo chciał. Na błotniku na przykład widać, proszę, zobaczcie, są kropelki, fajnie. To jest duży plus. Jak lusterko, tylko muszę podejść tak, żeby to lusterko faktycznie odbijało światło, no już widać na przykład na wydechu krople, widać krople na lusterkach, tylko chcę troszkę niżej, tutaj może kucnę sobie, o, wreszcie, patrzcie na to, tak, wreszcie, to chciałem wam pokazać, są krople na lusterkach. Teraz wsiadam do środka, No i kropli już nie ma. Już tu ich nie ma. One się renderują tylko z zewnątrz, ale i tak wygląda to całkiem, całkiem ładnie. Umyłem w takim razie sprzęt, więc idę teraz, jak typowy menel albo żul, wyspać się na wycieraczce. Tylko, czy ja mogę tu wejść? Bo w sumie tego nie sprawdzałem. Czy mogę tu wejść? Bo nie, nie mogę tu wejść. Dobrze, czyli idziemy spać, tak jak wam przed chwilą powiedziałem. Nie mamy tutaj nic innego do roboty. W ogóle to tutaj jest jeszcze chyba dziadek, tam jest jeszcze ktoś inny. Pogadamy sobie z nimi na pewno za jakiś czas, bo teraz to mi się nie chce. Tylko, kurde, tu jest drabina. Tu jest drabina, a jak jest drabina, to aż kusi, żeby na nią wskoczyć, ale nie, nic tam ciekawego nie ma i tak tam nie wskoczymy. Tutaj jakieś stare rzeczy, to co mam, to nie jest żadna znajdźka, nic takiego, tak mi się wydaje. W ogóle to ja znajdźki będę musiał poszukać, żebym, wiecie, w ogóle cokolwiek znalazł. Chciałbym, może tutaj coś będzie ukryte, ale tu ryż, jakieś inne rzeczy. Nawet szczerze mówiąc nie wiem, czego szukać na tej mapie, bo nie wiem, nie mam pojęcia, jakie tu są znajdźki, czy w ogóle tu coś jest, mam jakiegoś grilla, no ale on się nie rusza, więc to nie jest żadna znajdźka. To będzie znajdźka, patrzcie, skarpetki tutaj sobie wiszą, kapelusz, w sumie fajnie, jakieś kubły na śmieci i płot, ale czy ja tu przejdę? A co to jest to? To jest skrzynia. Dobra, czy ja tu będę w stanie przejść? Tak, przecisnę się? Nie, nie przecisnę się. Dobra, wracamy w takim razie, bo szkoda czasu. Trzeba dzisiaj robić coś zupełnie innego. Dzisiaj odcinek miał być z grzebania w ziemi. Po prostu pierwszy raz zamierzam tutaj wjechać jakimś kultywatorem, jakimś siewnikiem, nowy ciągnik planuję kupić, no ale najpierw to ja pójdę sobie spać. Aktualny czas 9:51, idziemy do 8 rano dnia następnego, a potem prawdopodobnie prześpię się jeszcze troszkę bardziej, żebyśmy mieli dzień, myślę, że gdzieś koło południa. Myślę, że trzeba będzie to tak zrobić, żeby się obudzić koło południa. Wstaniemy sobie około 12 w południe, tak jak to typowy rolnik nigdy w życiu nie robi. Dobra, niech się to przewija szybciej. Okej, spoko. I teraz tak, 500 euro odsetek od pożyczek, koszty utrzymania nieruchomości całkiem spore. No dobra, tak czy inaczej ja myślę, że jeszcze się tutaj prześpię troszkę, bo jak widzicie mamy dość dużo mgły. Nie chcę tej mgły teraz. Mgłą się będziemy zachwycać kiedy indziej. Chcę po prostu wstać sobie o 12. Chcę wtedy wstać, kiedy będzie już naprawdę jasno. Mamy 12 godzinę, wrzesień. O, chmury na niebie, proszę bardzo. Te chmury troszkę takie lepsze, ale i tak nie jest to to, co było. Czekajcie, jest pełne słońce i leje deszcz. Coś tu jest dziwnego, leje deszcz, ewidentnie, ale popatrzcie w takim razie, jak już mamy deszcz, jak wyglądają ulice, bo to też jest nowość. Na tych ulicach są normalne kałuże. Fajnie to wygląda, tutaj też odbijają się krople właśnie na ulicach. Dobrze, ładnie, podoba mi się, po prostu ulice są mokre, widać, że ten deszcz tutaj jest, jest to zdecydowana nowość, tylko teraz się zastanawiam, czy jak pojadę jakąś maszyną, to czy po prostu będę chlapał. Zróbmy w takim razie eksperyment, zróbmy rzecz turbo bardzo realną, czyli po prostu pojadę zbierać w tym momencie, myślę, że pojadę zbierać słomę po prostu w takim razie, bo coś trzeba tutaj robić na gospodarstwie, a potem będziemy grzebać w ziemi, kupimy sobie nowy ciągnik i będzie fajnie.
Tylko czy ja w ogóle będę chlapał tutaj jakkolwiek, czy nie? Wiadomo, że w jakąś kałużę tutaj, no nie widzę, szczerze mówiąc, żadnej animacji tutaj chlapania, ale mimo wszystko ulice są mokre i wyglądają pod tym względem całkiem, całkiem dobrze. Podoba mi się to, że tak to właśnie się tutaj odbywa teraz, że te ulice mają na sobie trochę wody, że ta woda sobie siedzi, fajnie. No a tutaj wyrosły nam chwasty. Tego oczywiście nie chcieliśmy, natomiast ja przyjadę teraz zbierać słomę. Jestem bardzo ciekawy, czy w ogóle tą słomę będę w stanie zebrać, czy przypadkiem coś się jej nie stanie. W poprzednim odcinku zebrałem już oczywiście dużo słomy, natomiast teraz zbiorę ją do samego końca, ale nie pojadę jej sprzedać, tylko gdzieś sobie ją tutaj zostawię, bo chcę zrobić mały eksperyment. Chcę po prostu zobaczyć, co się stanie, jeśli ja słomę, no gdzieś po prostu rzucę sobie na bok, no i zobaczymy po prostu, co się będzie działo, bo nie wiem, czy ta słoma się zepsuje, czy nie. Wiemy, że w Farmingu 25 bele mogą się zepsuć, że trzeba będzie je zwieść przed niepogodą. Tutaj oczywiście niepogodę mamy w tym momencie, no ale nie wiem, co się wydarzy, więc będziemy to testować. Raz tutaj pojechałem oczywiście poza odcinkiem, zebrałem sobie jedną pełną przyczepkę, pracownik zawiózł mi to do skupu, tam to pojechałem sprzedać, no i generalnie wyszło fajnie, zarobiłem trochę pieniędzy, natomiast widzicie, że przed chwilą się umyłem, wyczyściłem cały traktor, a teraz już jest brudny. I to powiem wam, że naprawdę jest bardzo brudny, teraz się szybko brudzimy, dodatkowo bardziej się zapadamy na polu, bo jest mokro. Takie tutaj odnoszę wrażenie, że te kolejny, które tutaj teraz robię, są większe, ale tak dokładnie powinno być. Swoją drogą mamy tutaj taką mgłę, która chyba za chwileczkę dosłownie się skończy. Tak, no, jest ta mgła w takiej dolinie. No powiem wam, że ten efekt naprawdę może się podobać, dlatego że ta mgła nie jest tylko i wyłącznie w jednym miejscu. Wyżej jej nie ma, niżej ona jest, wyżej ta widoczność jest lepsza, niżej widoczność jest gorsza. Tak dokładnie powinno to wyglądać. No i generalnie jeśli chodzi o ugniatanie gleby, to wpływ na ugniatanie będą miały oczywiście koła. Im szersze, tym ugniatanie będzie mniejsze, a także prędkość poruszania się pojazdu. Im szybciej, tym ugniatanie również będzie mniej widoczne. No to teraz zbiorę sobie do końca całą tą słomę i przyjadę tutaj kultywatorem. Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Chcę wreszcie pogrzebać w ziemi, a potem kupię sobie jakiś nowy traktor. Nie wiem jeszcze jaki i nie wiem za co, bo nie mam pieniędzy w tej chwili, ale może jeszcze wezmę trochę kredytu. No i będziemy sprawdzać, jak to dalej wygląda. Przy okazji będę chciał na pewno taki ciągnik, którym będę w stanie załadować palety, dlatego że ja tutaj na przykład mam już szklarnię. Fajnie by było coś z tymi szklarniami zrobić. Dobrze by było, myślę, żebyśmy wyposażyli się w jakąś przyczepkę, na przykład jakąś taką specjalną przyczepkę, która, kurde, tutaj normalnie ciężko mi teraz zakręcić, taką przyczepkę, dzięki której będziemy mogli wywozić na przykład te palety. Myślę, że to będzie dobry pomysł, no ale to zrobimy sobie za chwilę. W sumie na razie mamy tego Piaggio, to małe pierdzikółko mamy, więc też będzie można wykorzystać pojazd do sprzedaży pojedynczych palet. No ale na razie muszę zakończyć zbieranie słomy. W ogóle się tak zastanawiam, czy jeżeli wszystko się zmieści do tej mojej przyczepki, to czy w ogóle po prostu nie zostawić tego w przyczepce. Chyba tak będzie najrozsądniej, chyba tak będzie najlepiej. Robię sobie w takim razie ostatnią nawrotkę tutaj. Okej, ależ się to ładnie ugniata. Dobra.
Jeszcze włączamy sobie przyczepę samozbierającą. Będzie 100% czy nie w ogóle? Tak mamy, widzę 97%. Tu jakaś taka jeszcze kupka słomy została. No to w takim razie, skoro mam miejsce, to ja sobie ją tu wezmę. Dobra, mamy to. No i co? Chyba wszystko. Chyba wszystko zebrałem, chyba że tam jeszcze na drugiej części pola coś mamy, ale naprawdę ta mgła może się podobać, dlatego że ona teraz nie jest zbyt mocna. Ona jest taka, bym powiedział, idealna w sam raz. Nie, no to już są takie małe wypierdki, że już nie będę po to jechał, szkoda mi czasu. Jedziemy, wracamy na gospodarstwo w takim razie i tutaj będę musiał wjechać kultywatorem. Mam tutaj taki specjalny kultywator od jakiejś tam marki, chyba to był od marki John Deere, jeśli dobrze pamiętam. Zaraz to wszystko sobie sprawdzimy. W międzyczasie może ja jeszcze tutaj wejdę, pojazdy, maszyny, czy w ogóle ten siewnik, który mam od marki Great Plains, może siać bezpośrednio. I tego nie wiem, bo tutaj nie mamy tego napisane. Aż się zdziwiłem, bo w Farmingu 22 mieliśmy taką informację, powiedzmy już na starcie, no a tutaj nie ma. Jak przeglądam maszyny, to nie widzę tego, więc chyba będę musiał wejść po prostu do sklepu, znaleźć ten siewnik. O, proszę bardzo, Great Plains nie umożliwia bezpośredniego zasiewu, więc będę musiał wyposażyć się najpierw w kultywator, no ale na szczęście jest on tutaj, więc już sobie tu podjadę. Dobra, mamy to. Teraz tak, troszkę cofniemy sobie. Oj, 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 troszkę źle podjechałem, ale to nic, już poprawimy w takim razie. Dość dużo błota mamy w tej chwili na kołach. O, całe błoto zniknęło, ale numer, nie wiem, czy wy to widzieliście, ale po podłączeniu tego oto kultywatora cały traktor w magiczny sposób mi się umył. No, ciekawa sprawa, nie wiedziałem, że takie coś w ogóle może być możliwe. Natomiast kurde, ta pogoda, chciałem słońce dzisiaj na ten odcinek, ale będziemy mieli trochę deszczu, trochę słońca, okej. Kultywator. Słuchajcie, pierwszy raz jedziemy grzebać w takim razie w ziemi, bo czegoś takiego wcześniej nie robiłem. Czy taką maszyną można robić nowe pole w trybie standardowym? Nie, nie można, więc problemu być nie powinno. Opuszczamy kultywator w takim razie, wjeżdżamy na pole. No i jak to będzie wyglądać? Jak będzie wyglądać animacja? Wiecie co? Ja sobie puszczę tutaj pracownika, niech on sobie jeździ, bo w gruncie rzeczy i tak pracownik będzie tutaj robił, nie będę tego robił ja. A skoro pracownik radzi sobie bardzo dobrze, to przy okazji obejrzymy sobie, jak właśnie to dokładnie wygląda. Więc ja teraz zostawiam tutaj tego pracownika, on niech się ustawi, a ja sobie przeskoczę jeszcze w inne miejsce, tutaj do moich kurczaków. Czy kurczaki zniosły już trochę jajek? Tak, zniosły. Ile ich dokładnie jest? 570 litrów tego, 107 sztuk. Wreszcie, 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 słuchajcie, w Farmingu 25 nie ma wszystkiego w litrach, są sztuki, jajka są na sztuki. Co prawda te jajka wyglądają tak trochę, bym powiedział, gorzej niż w poprzedniej edycji, tak mi się wydaje, ale wreszcie są sztuki, bardzo, bardzo dobrze. 107 sztuk jajek, dobrze, czyli mamy trochę jajek, mamy tutaj trochę błota, no a jak wygląda sytuacja w szklarniach? Może podejdę tutaj i zobaczę, jak wygląda. Kurde, fajny ten, wiecie co, kapelusz, klapeczki, można sobie tutaj właśnie żyć. Wrzesień, idealna pogoda, podejdę do szklarni i zobaczę. W szklarniach oczywiście, mam nadzieję, pięknie wszystko sobie rośnie. Dokładnie tak, szklarnia na grzyby, właściwie to taki tunel na grzyby. No a tutaj mamy grzyby i co to dokładnie jest?
1000 litrów grzybów z gatunku enoki. Spoko, będę mógł pojechać, sprzedać potem taką paletę, zarobić na tym oczywiście trochę pieniędzy. Skontrolujmy sobie w takim razie jeszcze jedną fabrykę, jedną, o, tutaj jedno miejsce. Dlatego, że tutaj mamy sadzonki. Proszę bardzo, są to sadzonki ryżu. 24 sztuki sadzonek ryżu. Znaczy, wydaje mi się, że jest ich trochę więcej, tylko to są te 24 takie jakby my to nazywamy paletki, bo popatrzcie, raz, dwa, trzy razy 2, czyli 6. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, dokładnie. Więc to nie są sadzonki, tylko te paletki, bo generalnie to, co tutaj widzicie, to raz, dwa, trzy, to są takie miejsca, w których są te sadzonki umieszczone. No i na przykład niektórzy ogrodnicy nazywają to paletkami. Jeżeli u was się mówi na to inaczej, to proszę dajcie znać. Więc generalnie fajnie to działa. Nie zużyło mi to za dużo wody, bo jak widzicie było 2000 litrów, teraz jest tej wody, no dużo, dużo nie ubyło, więc bardzo dobrze. Jeśli chodzi o szklarnię na grzyby, efekt jest podobny, no i bardzo mnie cieszy fakt, że już mamy jedną paletę gotową. Całkiem spoko. Jestem zadowolony z tej produkcji, ale wydajność oczywiście zbyt duża nie jest. Dobra. Tym kombajnem mogę sobie przejechać w takim razie. Oj, wcisnąłem nie to, co chciałem, ale mam nadzieję, że silnik się włączył. Dobra, włączył się, więc w takim razie ja sobie zjadę tym kombajnem z pola. On nie będzie mi tutaj na razie potrzebny. Jak widzicie, zostało jeszcze 47 litrów ryżu, ale no ten ryż będzie musiał sobie tutaj w takim razie poczekać, no bo po prostu sprzedając w poprzednim odcinku ryż, popełniłem błąd. Nie sprzedałem tego ryżu wtedy, no i nie rozładowałem kombajnu. Trudno. Więc zaparkujemy sobie gdzieś właśnie tutaj tym kombajnem. Może nawet zaparkuję tutaj pod daszkiem. O, albo nawet nie pod daszkiem, tylko po prostu zaparkuję sobie tu przy ścianie. Dobra, mamy to. Jak wygląda sytuacja z moim pracownikiem? Ten pracownik zdecydował się jeździć na razie tam i z powrotem. Zobaczcie, jak on tutaj zaczął swoją pracę na polu numer 33. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak on będzie pracował dalej, ale jestem już w miarę spokojny o to, co będzie się działo tutaj w kolejnych przejazdach. Jeśli chodzi może o jakieś takie poprawki wizualne, może wiecie co, ja wyjdę na chwilę. Dobra, pracownik został przez coś zablokowany. Oto zobaczymy, może nie z tej perspektywy, czekajcie, ustawię się o tu. Pokażę wam, jak to wygląda. Ciągnik sobie jedzie, a tutaj mamy kultywator. Czy ta animacja jest lepsza niż w poprzednim farmingu? Moim zdaniem tak. Czy jest wybitna? Moim zdaniem nie, ale generalnie na pewno nie ma się do czego czepiać, nie ma się do czego przyczepić. Wygląda to całkiem, całkiem przyzwoicie. Podoba mi się to, powiem wam tak, po prostu mi się podoba. Podoba mi się to, że traktor ma problem, żeby wyjechać pod górkę, że się troszeczkę jakby zakopuje. Jak dobrze się przypatrzycie, to widzicie, że ten traktor czasami traci nawet przyczepność. No i tutaj pod górkę ma problem, żeby wyciągnąć taki wielki kultywator. Nie wiem, czy wpływ ma na to wilgotność, ponieważ w tej chwili z nieba pada deszcz, mimo tego, że teoretycznie jest słońce, ale no cóż, tak może być. Pracownik w takim razie będzie sobie tutaj robił, natomiast ja muszę się wyposażyć w zupełnie nowy ciągnik, więc idę na razie do sklepu i biorę sobie, myślę, jakąś pożyczkę.
Nie mam innej możliwości. Weźmy sobie w takim razie tutaj pożyczkę, tym bardziej, że ja jeszcze mam możliwość wzięcia pożyczki. Myślę, że weźmiemy sobie 100 tysięcy teraz kredytu i pójdę kupić jakiś tani, ale dobry ciągnik. I teraz się zastanawiam, co ja w ogóle mógłbym tutaj znaleźć. Czy będzie coś w średnich ciągnikach, co będzie całkiem ok. Widzę, że tutaj mamy tego Challengera, który dysponuje całkiem dobrym silnikiem, potężną mocą, ale ja już mam takiego Challengera, nie chciałbym drugiego, ale jest tani. Popatrzcie, inne ciągniki kosztują 130, 150 tysięcy, a ten jest, no, za pół darmo powiedzmy. Będzie taki jeszcze inny. O, jest Deutz, 230 koni, 89 500 euro. No, gdyby można było tutaj dołożyć mu jeszcze zaczep Natura, ale by to było fajnie. No, ale niestety nie ma takiej możliwości. Nie ma takiej możliwości, a czy ten może mieć tura? Bo to jest dobre pytanie. Dodatkowy obciążnik. Nie, nie może mieć. Konfiguracja kół, obciążniki, marka kół. Kurczę, szkoda, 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 bo nie będzie tutaj takiej możliwości, ale będę musiał sobie w takim razie ogarnąć jakiś, nie wiem, wózek widłowy na przykład, albo ładowarkę. Na co bym się tutaj mógł zdecydować? Bo teraz powstaje pytanie, czy bardziej mi się opłaca ogarnąć wózek widłowy i tani ciągnik, czy dobry ciągnik, który będzie miał tura? To jest dobre pytanie. Wiecie co? Muszę znaleźć w takim razie wózek widłowy. Gdzieś one tutaj powinny być. Mam nadzieję, że znajdę. Gdzie są wózki widłowe? Gdzie jest wózek widłowy tutaj? W ogóle nie mam szukajki. Szkoda, bo bym sobie wpisał wózek widłowy i bym znalazł. Jest wózek widłowy. Proszę bardzo, 55 tysięcy Jungheinrich, 75 ten droższy. Myślę, że ten sobie poradzi, więc ten kosztuje 55 tysięcy, także nie ma się nad czym zastanawiać, lepiej będzie wziąć po prostu dobry, średni ciągnik o potężnej mocy, więc weźmiemy sobie starego Deutza. Proszę bardzo, tylko konfigurację kół sobie zmienię. Myślę, że damy o średnie, szerokie opony, dajmy mu szerokie opony, dlaczego nie? Nawet jeżeli to trzeba za to dopłacić. O, wąskie opony, jak to śmiesznie wygląda. Tylne wąskie podwójne koła, ale tutaj jest konfiguracji, ale tutaj podwójne koła mogą być jeszcze, jak widzicie, standardowe. Dobra, dajmy mu po prostu szerokie opony i tyle, 92,5 tysiąca euro. A jeszcze weźcie pod uwagę, że można konfigurować inne koła, inne marki, więc całkiem spory wybór. Mam ciągnik, fajnie. Natomiast przydałoby się, tak, będzie siewnik, będzie ciągnik. Co ja tam jeszcze potrzebuję w gruncie rzeczy? Nasiona myślę, że potrzebuję, bo o tym nie pomyślałem wcześniej. Czy ja jeszcze potrzebuję kupić coś ze sklepu? To jest w tej chwili dobre pytanie, ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że będę mógł już po prostu jechać na gospodarstwo, tylko teraz powstaje pytanie, wiecie co, powstaje takie jedno drobne pytanie, czy ja tutaj mam czym ten siewnik napełnić, bo na mapie amerykańskiej był jeden taki oto worek. To znaczy mówię o tym Big Bagu, a tutaj pytanie, czy będzie. Tu mamy sąsiada, nie będę z nim teraz gadał, bo nie chcę. Tu oczywiście pewnie wejść nie można. No, nie można, dobrze. To oczywiście żadna znajdźka nie jest. Tu są jakieś butelki. Kurde, jak to byłby Farming 11, to już byłbym w siódmym niebie, bo to by były znajdźki, ale tutaj nie ma nic takiego. Kurczę, muszę znaleźć w takim razie moją jakąś wiatę. Jest tutaj coś w ogóle takiego? Chyba nie, chyba tu nic takiego nie ma. Jest siewnik, ale oczywiście siewnik pewnie nie jest w żaden sposób napełniony.
No nie jest, nie jest, nie jest, nie jest, więc teraz powstaje tylko pytanie, czy gdzieś nie ma tutaj, nie, no nie ma, po prostu nie ma co tutaj dalej szukać tego, po prostu nie znajdziemy nic właśnie w tym stylu. Jedziemy w takim razie do sklepu. Myślę, że trzeba będzie sobie jakoś sobie poradzić. Po prostu jakoś będziemy musieli sobie poradzić, więc pojadę tym małym pierdzikółkiem do sklepu. Mam tylko nadzieję, że to pierdzikółko poradzi sobie. Ono w ogóle może mieć... Ciekawe, czy ono ma napęd na przód, czy na tył? To jest dobre pytanie. Pojedziemy w takim razie tym trójkołowcem. Jedzie to 38 km na godzinę, więc niezbyt dużo, ale może wiecie co? Zaryzykuję taki przejazd przez las. Zobaczymy, czy ten pojazd poradzi sobie z takimi wzniesieniami. Przetestujemy go w warunkach terenowych, bo oczywiście Piaggio nie jest żadnym pojazdem terenowym, ale wiecie, trzeba to sprawdzić, przetestować, upewnić się, żebyśmy byli pewni, że wszystko tutaj działa w ten sposób. Jaki krzak tu się pojawił. Zjazd teraz stromy i to bym powiedział taki ekstremalnie stromy i jesteśmy już prawie pod sklepem, więc chyba było warto. Myślę, że było warto. Swoją drogą tutaj tej mgły jest zdecydowanie więcej, może nawet jakieś światełko sobie zaświecę. Pokażę wam dokładnie, jak ta mgła wygląda z każdej perspektywy. Może się podobać. Wygląda dobrze. Przy okazji deszcz tutaj pada naprawdę dość silnie. Deszcz ładnie odbija się od tego asfaltu. Ten efekt prezentuje się moim zdaniem naprawdę dobrze. No i teraz jedyne, czego potrzebuję, to zdobyć odpowiednią ilość właśnie nasion i przetransportować to wszystko do sklepu. Więc ja sobie tutaj podjadę, zaraz kupię te nasiona, nie wiem jeszcze czy w Big Bagach, czy w czymś innym, zastanawiam się. Dobra, zaraz, tutaj. Teraz tak, musimy iść do odpowiedniej kategorii. Tutaj patrzyłem jeszcze na wyprzedaże, ale nie ma nic, nic, nic ciekawego tutaj nie ma. Spróbujemy sobie kupić w takim razie materiały eksploatacyjne. Worek z nawozem. Nie, nawóz mnie nie interesuje. Ja chcę coś innego. To są materiały eksploatacyjne, ale do zwiększania plonów, a ja bym chciał nasiona. Proszę bardzo. Tutaj mamy 1050 litrów, paleta. O, proszę bardzo. Kupimy sobie, myślę, trzy takie palety. Myślę, że nawet nie. Dwie kupimy sobie palety, wystarczy. I teraz pewnie się zastanawiacie, w jaki sposób ja to załaduję, bo nie za bardzo mam tutaj nawet czym to załadować. Czy ja to będę w stanie podnieść? No pewnie nie. A może jednak uda mi się to podnieść w jakiś sposób? Kurde, super siła w Farmingu 25 już istnieje, tylko trzeba wiedzieć, jak ją włączyć. Może w jednym z kolejnych odcinków wam o tym powiem. Oczywiście nie będę wykorzystywał super siły zawsze i wszędzie, natomiast z racji tego, że teraz po prostu nie mam pieniędzy, a lubię korzystać z super siły i wiecie o tym doskonale, no to wykorzystamy sobie ją. Idealny piździk na jedną paletę, jak widzicie. Naprawdę idealny, doskonale się sprawdzi na jedną paletę, no ale ja oczywiście go troszkę muszę przeładować, więc wrzucimy mu drugą. Jak myślicie, co się stanie, jak wrzucę mu drugą paletę? Czy on się tutaj w jakiś sposób będzie chciał przewracać? On się wywalił! On się wywalił! On się wywalił! Nie no, serio! Tak to być nie może. Ja myślałem, że on sobie jakoś tutaj poradzi, a on postanowił się kopyrtnąć. Dobrze, no to może zróbmy inny eksperyment. Czekajcie, spróbuję to położyć tak. O, już jest lepiej, już jest lepiej, dobra. Ja mu to w takim razie, dociążymy mu w takim razie, czekajcie. To ja sobie zrobię to inaczej. Najpierw zrobię to tak, jak było wcześniej, żebym mógł sobie zrobić miniaturkę.
A potem będziemy się doktoryzować dalej i będzie śmiesznie. Dobra, super siła to jest naprawdę coś, czego mi tutaj <laughs> bardzo było potrzeba. Zapniemy sobie pasy i jedziemy. O, bo tu jeszcze Skoda Kodiaq się pojawiła. Dobra, jedziemy. Ja się tylko zastanawiam teraz, czy ten pojazd nie będzie turbowywrotny, więc będzie ciekawie. Jeszcze może zamkniemy sobie tą klapkę z tyłu. Ciekawe, czy to w ogóle nie zasłania na przykład, nie zasłania świateł. Tyle dobrze. Jedziemy na gospodarstwo 34 km na godzinę. Wchodzę w zakręty, ale to się ledwo trzyma drogi. Patrzcie, co się dzieje z perspektywy kierowcy. Przecież jak ja bym tutaj wszedł w zakręt troszkę bardziej, no to niewiele by zostało ze mnie, bo tutaj bym się po prostu wywalił i wtedy naprawdę musiałbym używać super siły do tego, żeby się postawić, ale w sumie śmiesznie, bo to jest taki trójkołowiec. Czekajcie, zrobimy tu jeszcze jeden eksperyment. Hop, hop, ciekawe jak to będzie działać. Kurde, żebym naprawdę się nie wywalił. Dobra, musimy jechać na gospodarstwo. Na gospodarstwo, ale ta droga jest mokra, fajnie to wygląda. Jeszcze dodatkowo mamy te światła wszystkie. Taka gra świateł tutaj jest w tym farmingu. Może się to podobać, tak mi się wydaje, ale teraz spróbujemy tutaj wjechać. Może się uda tędy wjechać, bo to jest oczywiście pojazd turboterenowy. Wjedziemy jeszcze przez jakieś pole sąsiada. Pytanie, czy ja tutaj się nie zakopię, bo jestem mega ciężki. Popatrzcie, jak bardzo, bardzo mocno tutaj się wbijam w ziemię. Zobaczcie, ja się zatrzymam tutaj, żeby wam to pokazać, ale te wgłębienia są bardzo, bardzo strome. Dobra, jedziemy, bardzo ostre. Jedziemy, jedziemy. Czy on się tutaj zakopie? On masakrycznie szybko w tym momencie teraz zaczął już się brudzić. Ten pojazd, zobaczcie, co się tutaj dzieje teraz. No ale w sumie dobra, jedziemy. Chyba się nie można jednak zakopać w farmingu 25. Chyba jednak nie będzie takiej opcji. No ale podejrzewam, że moderzy poradzą sobie z tymi. Na pewno dostaniemy coś ciekawego tutaj za jakiś czas. Tylko teraz pojedziemy na gospodarstwo. No i generalnie planowałem pokazać wam pierwszą akcję związaną z sianiem. Mam nadzieję, że uda mi się coś takiego dzisiaj zrobić. Zobaczmy jeszcze w międzyczasie, jak tam pracownik, którego zatrudniłem chwilę wcześniej, jak to wszystko wygląda. Czy ten pracownik sobie radzi, a jeśli tak, to jak sobie radzi? Ja widzę, że radzi sobie bardzo dobrze, bo zrobił już cały środek pola, a teraz będzie jeździł dookoła. No i oczywiście skultywatoruje mi całe pole w mgnieniu oka. To jest bardzo dobra wiadomość. Kurde, ale ten mały samochodzik musiał poświęcić naprawdę dużo mocy, żeby tutaj wyjechać. Musiał mocno zwolnić. Nie spodziewałem się, że aż tak tutaj ta fizyka zostanie zmieniona. Zatrzymam się gdzieś po lewej stronie. Mam tylko nadzieję, że się nie wywalę, chociaż chcę wejść w ten zakręt dość ostro. Oj, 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 ale to nie było planowane. Po prostu coś mnie podbiło dość mocno. Więc teraz tak, super siłą odwrócimy sobie. Oj, tutaj jest odwrotne sterowanie super siłą, ale w sumie to nie jest żaden problem. Dobra, trzeba się jakoś rozładować. To teraz wrzucamy to na dół. Okej, hop, hop i hop. Pewnie mnie zapytacie, w jaki sposób odblokowałem sobie super siłę. Tak, wiem, zrobię na ten temat osobny film za jakiś czas, więc oglądajcie kanał, zostawcie suba z dzwoneczkiem, jak jesteście ciekawi, co to dokładnie jest. No a ja teraz jadę nowym Deutz-Fahrem na gospodarstwo, no i widzimy się za chwilę.
Przejechałem przez góry, pracownik jeszcze sobie tam jeździ, radzi sobie bardzo dobrze, co oczywiście mega mnie cieszy. Natomiast ja teraz pojadę na gospodarstwo, muszę napełnić siewnik i wykonać pierwszy siew w Farmingu 25. Co będę siał i jak długo będę siał, szczerze mówiąc jeszcze nie wiem do końca. Natomiast na razie, znaczy na pewno będzie tutaj pszenica albo jęczmień, przynajmniej w tym momencie, a potem prawdopodobnie coś innego. Tylko teraz muszę wziąć ten siewnik, spoko. Pasowałoby podjechać właśnie pod tamte palety. One zostały umieszczone, o tam, muszę tutaj wjechać przez ten przejazd. Wjadę sobie na placyk, na drugą część mojego gospodarstwa, tu w lewo, dość ostry zakręt. No i mamy dwie palety, które przywiozłem sobie tym małym pierdzikółkiem. Dobrze. Lecimy napełnić siewnik, tu przy okazji bardzo ładnie to wygląda, jak ubywa z tej palety, spoko, napełnimy siewnik, 1270 litrów. Wybiorę sobie, myślę, pszenicę, albo wybiorę sobie jęczmień, kurde, co by tu wybrać? Dobra, pszenica, jęczmień, owies, rzepak, ryż długoziarnisty, rzodkiew oleista, trawa, groszek, szpinak, pszenica. Dobra, na tym polu zasiejemy pszenicę. To pole jest niezbyt duże i to sianie wykonam samodzielnie. Opuszczam w takim razie siewnik, pole jest skultywatorowane wcześniej, więc będę w stanie tutaj na spokojnie sobie wjechać. Myślę, że teraz nie widzicie tego dokładnie, bo jest takie dość duże błoto, jadę też pod światło, więc za chwilę, gdy pojadę w drugą stronę, będzie to wyglądać znacznie, znacznie lepiej. Pole oczywiście nie jest w żadnym wypadku teraz nawiezione, więc będę musiał się tym zająć dopiero w jednym z kolejnych odcinków. Natomiast ja już teraz przygotowuję sobie plony na przyszły rok. W tej chwili, jak widzicie, jadę siać pszenicę. Tutaj w ogóle jest jakieś bardzo mocne ugniecenie gleby. Fajnie to wygląda z tego względu, że może zrobię sobie tutaj taką małą nawrotkę. Natomiast fajnie to wygląda, oprócz tego, że ta tekstura dość słabo się różni od tekstury wyjściowej. Zwróćcie uwagę na to, że ja tutaj jadę mocno, oczywiście glebę ugniatam, ale to naprawdę mega mocno, zaraz to zresztą Wam dokładnie pokażę. To wygląda po prostu dobrze, popatrzcie, tutaj ta gleba jest bardzo mocno ugnieciona, już w poprzednim kole jest zgnieciona, po tylnym jeszcze bardziej, no a siewnik to wszystko sobie wyrównuje. O, widzę, że siewnik zaczął podskakiwać, także chyba tutaj nie do końca ogarnął, co dokładnie ma robić, bo siewnik też ugniata glebę, ale potem całe to ugniecenie jest już jakby zabierane. Zaświecę sobie światło, żeby pokazać, jak to wszystko wygląda. Natomiast powiem Wam, że efekty naprawdę są dobre i wiecie, co jest najlepsze? Wciskam F2, no i mam tutaj te 60 klatek na sekundę, dobra, 58, 59, ale to jest tak niezauważalny spadek, że można to pominąć. Tak mi się przynajmniej wydaje. A jednak tych efektów tutaj jest naprawdę dużo. Jeszcze mamy w tym momencie dość gęstą mgłę, dość dużo jest tej mgły. No i przejechałem sobie tutaj, jak widzicie, już po troszkę zasianem. Oczywiście to nie jest wielki problem. Ja w ogóle muszę zobaczyć, jak się to prezentuje z tej perspektywy, bo oczywiście tutaj tej pszenicy już jest dużo, już się ta pszenica na polu pojawia. Fajnie, myślę, że będzie dobrze. Myślę, że tutaj zarobimy na tym dużo pieniędzy, gdy przyjadę potem na wiosnę, gdy będę chciał tutaj robić żniwa, gdy będę potem zbierał tą pszenicę, bo oczywiście będzie to jedzenie dla moich kurczaków. No a w międzyczasie jeszcze pracownik tam będzie sobie kultywatorował pole. Myślę, że teraz poza odcinkiem będę musiał zrobić wiele prac, będę musiał to wszystko sobie zasiać dokładnie tak, jakbym sobie tego życzył.
Niektóre pola zasiejemy pszenicą, niektóre pola zasiejemy jęczmieniem, być może coś zasiejemy rzepakiem, bo tutaj mam kilka pól, nie wiem, czy wy to już zauważyliście, ale mam pole numer 28, mam pole numer... Czekajcie, to naprawdę jest moje pole? Momencik, aktywne miejsca, skład gleby, rodzaje roślin, tak. To jest moje pole, bo już się tak zacząłem zastanawiać, czemu nagle tutaj tego podświetlenia nie mamy. W każdym razie, pole numer 28 jest moje, tutaj mamy pola ryżu, ale to sadzenie ryżu będziemy robić dopiero na wiosnę, bo ryż można sadzić na wiosnę, mówię o tym ryżu krótkoziarnistym. Natomiast my tutaj gramy oczywiście z porami roku w tej chwili, więc nie ma opcji, żebym sadził czy siał sobie coś innego niż to, co jest przewidziane w kalendarzu rolnika. Dobra, jedziemy jeszcze tutaj, bo trzeba to pole dokończyć. Ja sobie pewnie je już dokończę za chwilę poza odcinkiem, natomiast tutaj też trzeba będzie się przygotować do naprawdę dużego sadzenia i siania różnych fajnych rzeczy w kolejnych odcinkach, więc zobaczymy. Pewnie poza odcinkiem zrobię teraz trochę rzeczy, żeby tutaj nie jeździć w kółko i nie robić jednego i tego samego, a w następnym materiale zobaczymy coś naprawdę ciekawego, bo prawdopodobnie będę chciał uruchomić tutaj leśnictwo, no i jeżeli tylko fundusze mi pozwolą, no to będziemy wycinać pierwsze drzewa. A na dzisiaj to wszystko. Ja się już z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia znowu. Cześć!